Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho. Gramy sobie w Uderzenie z przeszłości 2017 pancernikiem HMS Nelson. Nelson zazwyczaj jest dość mocnym pancernikiem. Zobaczymy, jak to wygląda tutaj, w tym konkretnym trybie. No. Zobaczymy, co my tutaj będziemy mieli do czynienia. Dobra, jest Tirpitz. O kurde, ale Tirpitzów. Mamy Nelsona, mamy Hipper, Charmaltel, Kagero, Osborne, Loyang. A to sąsiedzi, tak? Aha, to takie, była taka sytuacja. I to jest... Ja bym sobie chyba... Muszę się ustawić na ukos, bo inaczej będą mi tutaj wrzucać cytadelę przez nos. No paradoksalnie, pomimo że Nelson ma wszystkie wieże z przodu, to naprawdę nie chcecie tutaj ustawiać się nosem do przeciwnika, bo on z przodu ma bardzo, bardzo 6. No nie trafiłem w niego, no ale efekt jest taki sam. Ja pieprzę. Który to we mnie trafił? Nawet nie patrzyłem. O. Dzień dobry panu. Dla mnie możecie we mnie strzelać tymi odłamkowo burzącymi, ja się wyleczę. To nie jest problem. Ale ja nie wiem, czy ty chciałbyś, żebym ja w ciebie strzelał. Dzień dobry panu.
Tirpitz. Dzień dobry. Ogień. O kurde! Ile on mi hapeków zdjął jednym uderzeniem? Gdzie ta North Carolina jest? Tam? Który to jest tier? No, to jest ósemka. Ale że burtę mi przebił? Ja rozumiem, jakby mi przebił ten, jakby mi przebił nos. Ale burtę? Dziwne to jest, że tyle mi zadał. Akurat z boku Nelson jest dość dobrze opancerzony, no ale to jest właśnie taka gra. Jak chcą, żebyś przegrał, to ci po prostu walną cytadelę i pocałujesz się w dupę, tak? O, tam jest kit. Ja bym sobie pooglądał, co on tutaj będzie robił, bo on... O, cześć tam. No ale na razie tutaj ten... Na razie tutaj nikt w tej bazie nie ten... Ten Xinjiang tutaj widzę. Ma dobry pomysł. Tutaj gdzie jest hiper. I ten Xinjiang ma tego. 5,8 on ma wykrywalności. Dobra, myśli, wie, że zaraz będzie w zasięgu tego. Ten hiper nie wie, że ten Xinjiang tutaj jest. Ale jak tylko wypłynie z tej z bazy, to się dowie. O, dobra, przejmujemy im bazę. I to jest jak dla mnie dobry moment. Za ten? Zakręca, czy nie?
Tak, zakręca. I tutaj w tym momencie fajnie by było torpedy w jego stronę puścić, moim zdaniem. Bo on będzie płynął z powrotem w stronę swojej bazy, a to oznacza, że jego kurs jest przewidywalny, tak? I fajnie by było to wykorzystać. Tylko... O, dobrze. Dobra jest. Tylko ja nie wiem, czy on to dobrze rozegrał. Jeszcze te torpedy nie są widoczne. Nie trafi tymi torpedami. Szkoda. Źle puścił ten Xinjiang torpedy. Tutaj są drugie. W ten niszczyciel puścił torpedy tym razem. Czemu nie działa mój mod, który pokazuje, czy torpedy są wykryte, czy nie? No co tu jest? O co tu chodzi? Czemu w tej grze wiecznie są jakieś bugi, tak? Ale były jaja, jakby ten Tirpitz się wpakował na torpedę, ale nie pakuje się. No tutaj naprawdę dużo się ich zgrupowało, ale te torpedy ich minęły o włos. No ale Sieniak ma głowę na karku, postawił zasłonę dymną, a sam spieprzył stamtąd. No i też plus jest taki, że my mamy przewagę punktową w tym momencie. I to raczej nie grozi nam przegrana na ten moment, na te... Chociaż czekajcie, tam jest ten kit i on ma tutaj... Ja chciałem tego kida. Ale teraz to już nie ma ten... Teraz już za późno, bo minęła mnie cała akcja tam. Dobra, wracamy do tego Sieniaga. On jest kurde tutaj wykryty niestety. Bo ten Osborne go wykrył. No, ten Osborne na szczęście był zmuszony dymem się zasłonić, no ale to oznacza, że oni go już nie powinni widzieć. Czemu oni go nadal widzą? Jak on ma 5 i 7 5 i 7 wykrywalności. To znaczy, że ten Osborne... A jak? Ten Osborne...
No 6,7 kilometrów jest od niego i... Dobra, teraz jest niewykryty. Ale mu kurde, 149 punktów HP mu zostało, ja pieprzę. No ale to jest dobre, bo on zmusił cały przeciwny team do powrotu do ich bazy. A to oznacza, że nasza baza w ogóle nie jest zagrożona i tym sposobem my możemy wykorzystać przewagę liczebną, tak? Nie musimy się martwić o naszą bazę, no bo nic jej nie zagraża w tym momencie i raczej zagrażać nie będzie. Nie zawracaj, bo tutaj ten Osborne będzie. A ty nie jesteś na pozycji, żeby ryzykować, kolego. Dla ciebie to ta bitwa się już skończyła, moim zdaniem. Nie powinieneś ryzykować. No i wypłynąłeś poza na granicę mapy i teraz jak ktoś cię tutaj przyłapie, to jest po wszystkim. O! Znowu działa mój mod. Widzimy, że tamte... Aha. Mówiłem? Mówiłem? Ech. No dobra. Zobaczymy, czy te... Ale nie, to by torpedy na Vivo, to one tu nikogo nie ten... One tu nikogo nie trafią, tak. No tylko, że tam jest nasz ogniewoj. A w przecinku został dosłownie jeden bezużyteczny niszczyciel, który tam w starciu z naszym umierającym niszczycielem całe HP stracił. No i ta North Carolina, więc to już jest... Ta gra się powoli, ten mecz się powoli kończy i to nie jest moja zasługa, stanowczo, że my to wygraliśmy, no bo ja tutaj dostałem dwie cytadele i było po mnie. No ale powiem ja wam, że jestem zdziwiony, bo przecież ja powinienem wziąć te pociski z boku na pas pancerny. What the fuck? One mnie nie trafiły w dziób, one trafiły mnie w burtę, a na burcie akurat Nelson jest dość dobrze opancerzony. No ale to jest North Carolina, to ona ma dość spore działa, więc bardzo możliwe, że tam overmatch poszedł. No i ten Osborne tutaj w tym momencie już nic nie może zrobić, tak?
Tutaj ten licznik przekłamuje, bo on zakłada on podaje ile czasu, za ile czasu my byśmy wygrali za pomocą dojścia do 300, do 1000 punktów, tylko i wyłącznie na podstawie naszego kapa, tak? A tutaj my wygramy na zasadzie kapowania, a skapujemy to za trochę ponad minutę, więc jeszcze minuta i wygramy to. To jest kolejny mod, który ja mam. Tamten, ten, widzicie? Widzi ponad tym kapem przeciwników jest minuta czasu. To jest minuta, która do końca kapowania nam tam. O, widzicie, 50 sekund. To jest czas w sekundach, jaki został do przejęcia danego kapa. A to oznacza w tym konkretnym wypadku, że to jest czas do końca gry. Bo jak skapujemy bazę przeciwników, to jest po wszystkim. I ten Osborne o tym wie doskonale. No ale on już nic nie może zrobić, bo on... To on nawet nie dożył do końca tego meczu. Znaczy wiecie, chodzi mi o to, że nawet nie dożył do końca kapowania jego własnej bazy przez nas. Tylko został tam upolowany. No dobra. No ja na samym dole jestem. Ja pieprzę. 38 tysięcy ja dostałem przeciwpancernymi, no ale 12 pocisków tam poszło. To znaczy, że relatywnie niewiele tam mi średnio te przeciwpancerne robiły. To tylko te dwie salwy tam poszły, takie solidne. No dobra. No ale to ja nic tutaj wielkiego nie zrobiłem. O, i był pożar na Tirpitzu, który on zgasił, tak jak mi się wydawało. Był pożar na Nelsonie przeciwnym, który też go zgasił. No dobra. Zaraz ja sobie zobaczę, jak wygląda, przypomnę sobie, jak wygląda pancerz tego Nelsona, bo dziwne to jest.
No znikaj, kurde, jak mnie to wkurza, że nie da się tego... 32 mm. Że on nie ma pasa pancernego. To nie był overmatch, bo nic nie overmatchuje 32 mm. No ale tu masz 26, to jakby trafił tutaj, to by zovermatchował mi. I na dziobie, i na rufie. No przepraszam, ale tutaj on ma 330 mm pancerza, to. Chyba że on trafił tutaj, tak, poniżej poziomu wody i trafił w... Ale tu też nie ma overmatchu. Znaczy ja rozumiem, że trafił w kadłub, ale dziwne, że aż tyle mi tych, dziwne, że mi aż tyle obrażeń zadał, przecież... No jak on, kurde, tutaj cytadelę mi wbił? Jak? Widzicie, że tu jest pochyło ten, ustawione są pochyło te ściany cytadeli? Dziwne to jest. Nie wiem, jakim cudem tam tyle obrażeń ja dostałem. To nie jest źle opancerzony okręt. Tutaj cała ta sekcja, cała ta sekcja tutaj chyba, że... Czekaj to. Nie, tutaj wszędzie jest ten pancerz 32 mm. Tutaj cała ta sekcja. A jakbym, czyli gorzej by było, jakbym ja się ustawił tak, no bo zauważcie, że tutaj macie pokład 28, 26 mm na dziobie i on jest, to jest overmatch. Na Karolinie Północnej to jest overmatch, bo ona ma 406 mm działa. To 26 mm ona na 100% overmatchuje, ale 32 już nie, a on do mnie strzelał tak. On strzelał prawdopodobnie tutaj, w burtę, więc nie zovermatchował tego na ten. Nawet biorąc pod uwagę, że to był prostopadły strzał, no to nadal nie jest overmatch, tak?
Nawet jeżeli spenetrował mi tutaj, no to dalej jest pancerz Cytadeli, który ma tutaj 356 mm. To jest bardzo gruby pancerz. Tutaj też 150, 165 mm, tutaj 95. To jest dość gruby pancerz. Jakim cudem on mi Cytadelę bił? No dobra. No ja tam dobre ponad 20 tysięcy jeszcze hapeków miałem, bo 25. I on mi to jedną salwą zabrał, więc to już... No trafił mu się jakiś lucky shot, no co zrobisz? Na pewno gorzej by było, jakbym był ustawiony przodem, bo tutaj to większość ósemek ma overmatch na nosie Nelsona. Dlatego jak się ustawiacie nosem Nelsonem, albo jak się ustawiacie tak, no to tutaj macie overmatch i wam wchodzi pocisk tutaj w pancerz Cytadeli. No a tutaj tu już jest 32 mm, to tylko Yamato i niemieckie pancerniki to overmatchują. Dobra, nie ma co się przejmować. No słabością Nelsona jest to, że kurde nie wiadomo jak się ustawiać, bo on ma cały dziób wrażliwy na overmatch na ósemkach, tak? I to jest problem. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeżeli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek. Skomentujcie na dole, ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych meczach World of Warships.